Siemanko, siemanko, przez ostatnie dni testowałem kilka różnych ustawień i w końcu trafiłem na taktykę, dzięki której naprawdę gra mi się bardzo dobrze. Jest to taktyka 4-1-4-1, którą właśnie widzicie na ekranie. Udostępnię oczywiście kod, żebyście mogli szybciutko przekopiować sobie tą taktykę i wprowadzić do swojego zespołu. Jak również opowiem o silnych stronach tej formacji, jak ona wygląda w samej grze. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do FC 25 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe 6% zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od kodu, jaki trzeba wpisać, żeby tą formację sobie przekopiować. Wchodzimy w zarządzanie drużyną i klikamy w lewo, aż dojdziemy do miejsca, gdzie możemy użyć kodu i w tym miejscu wpisujemy kod. Ja go tutaj wkleję na ekran, żebyście mogli spokojnie go sobie przepisać, przekopiować i zaakceptować, żeby ta taktyka od razu Wam się pojawiła. Gdy już piszecie kod, taki ekran z taktyką powinien Wam się pojawić. Ustawienia taktyczne własna, formacja 4-1-4-1, styl konstruowania akcji mamy na kontry i obronę mamy średnią, czyli suwak na 50. Tak wygląda taktyka, gdy się bronimy, gdy jesteśmy bez piłki, a gdy jesteśmy przy piłce, mniej więcej formacja wygląda w ten sposób, czyli mamy czterech obrońców, z czego dwóch stoperów, czyli tacy, którzy bronią środka obrony, no i dwóch bocznych obrońców, którzy są wahadłowymi u mnie w tej taktyce, aczkolwiek oczywiście możecie to dostosować do swoich preferencji czy do zawodników, jakich macie w klubie, bo niekoniecznie każdy wasz zawodnik musi mieć właśnie rolę wahadłowego, na przykład z plusem czy z dwoma plusami byłoby jeszcze lepiej, ale jeżeli macie na przykład bocznego obrońcę z plusem, to również można to ustawić, bo oczywiście zawsze każdego zawodnika można puścić do przodu przyciskiem L1 i on również będzie wtedy podłączał się do ataku. Także ja mam tych wahadłowych z plusem, dlatego wykorzystałem to. Z początku troszeczkę się bałem tego, że ci boczni obrońcy po prostu będą latać do przodu i nie wracać, ale się okazuje, że oni naprawdę bardzo szybko wracają, odbudowują właśnie tą swoją formację defensywną, także naprawdę nie ma co się bać robić z nich wahadłowych, z tych bocznych obrońców oczywiście. Oni naprawdę bardzo szybko wracają, zwłaszcza jeżeli mają właśnie z plusem tą rolę, czyli wahadłowego. Naprawdę nie ma co się obawiać, że oni będą po prostu sobie gdzieś tam z przodu siedzieć i czekać na kolejną piłkę, tylko naprawdę szybko zasuwają do tyłu. Jeżeli chodzi o środek pomocy, no to mamy tutaj takiego jednego typowego środkowego pomocnika. U mnie to jest Rice, który ma właśnie tą rolę z dwoma plusami, jest naprawdę świetny, mimo tego, że jego tempo pozostawia troszeczkę do życzenia, ale z cieniem spokojnie daje radę. Do tego mamy dwóch box-to-boxów, czyli pomocników, którzy pracują na całym boisku, od obrony do ataku, latają od jednego pola karnego do drugiego. Najlepiej, żeby ci piłkarze potrafili i troszeczkę bronić, i troszeczkę atakować. Najlepiej, jakby mieli po prostu wyrównane wszystkie statystyki od tempa aż do fizyczności. Gdzieś około 80 byłoby idealnie. Im więcej oczywiście, tym lepiej. Defensywny pomocnik, wiadomo, to tempo może mieć troszeczkę mniejsze, ale nadrabia wtedy defensywą, fizycznością i też fajnie, jakby to był w miarę wysoki zawodnik, żeby miał większy zasięg nóg, żeby łatwiej było mu przechwytywać piłeczki.
Jeżeli chodzi o pomocników bocznych, u mnie to jest Coman i Doku ustawieni jako schodzący napastnicy. Coman akurat ma tą rolę z plusem, Doku jej nie ma, ale nie ma po prostu lepszego, póki co, lepszego lewego pomocnika, a Doku jest naprawdę świetny, naprawdę ma świetny dribbling, jest bardzo szybki, do tego ma playstyle z plusem, dlatego u mnie gra na roli schodzącego napastnika, mimo że nie ma tej roli z plusem, to i tak robi robotę. Jeżeli chodzi o napastnika, u mnie to jest Timo Werner i on ma jedyny tą rolę, jedyną z plusem, to jest fałszywa dziewiątka. Z chęcią bym mu to zmienił na jakąś inną, jak wysunięty napastnik czy środkowy napastnik. Niestety zauważyłem, że bez tego plusa tak średnio pokazuje się do gry, dlatego dałem mu tą fałszywą dziewiątkę i wiem, że pewnie lepiej by się sprawował, gdyby miał właśnie inną rolę w tej formacji. Czyli tutaj spokojnie możecie zmienić i dostosować tą rolę do zawodnika, jakiego macie na ataku. No, jeżeli macie jakiegoś wysuniętego typowego napastnika, jak Izak powiedzmy, czy Lewandowski nawet, jakikolwiek inny, no to pewnie macie inne role tutaj z plusem, także możecie spokojnie to zmienić, tutaj się nie powinno nic stać. Aczkolwiek ja już się trochę przyzwyczaiłem do tego, że Werner z tą fałszywą dziewiątką często właśnie wychodzi do podań, łatwiej jest rozegrać mi piłkę, także też ma swoje plusy i już tak troszeczkę się przyzwyczaiłem po paru meczach, że on tam nie siedzi cały czas gdzieś tam za obrońcami, nie czeka na podanie, tak jak czasami Lewandowski w Barcelonie w poprzednim sezonie, tylko właśnie wychodzi, pokazuje się do gry, odgrywa te piłki właśnie do tych schodzących napastników dwóch, bądź odgrywa do tyłu do pomocników tych box to box, którzy też wtedy rozgrywają piłkę już jakby od środka pola. A w fazie defensywnej naprawdę ta formacja jest świetna, żeby odebrać tą piłkę, bo mamy czterech typowych obrońców, do tego właśnie ten środkowy pomocnik defensywny, który naprawdę fajnie czyści to przedpole. Ciężko jest tam się przedrzeć komukolwiek, nawet jeżeli ktoś używa tego przegiętego sprint boosta, no to jeżeli minie Rice'a, no to zazwyczaj zatrzymuje się na którymś z tych stoperów. Do tego mamy jeszcze tych dwóch pomocników, którymi też staram się zawsze troszeczkę cofnąć bardziej, nawet ręcznie na nich przełączam. Jeżeli już Rice jest na swojej pozycji, to im pomagam też troszeczkę się cofnąć i pomóc właśnie w odbiorze piłki, dlatego też dosyć istotne jest to, jak wspomniałem wcześniej, żeby mieli jakieś umiejętności defensywne, żeby po prostu tą piłkę z większą łatwością mogli odebrać. I jeżeli będziecie mieli też fałszywą dziewiątkę, tak jak ja, no to w fazie defensywnej ona też bardzo dużo pomaga właśnie w odbiorze piłki, bardzo głęboko się cofa, a w momencie, gdy tą piłkę odbierzemy, po to właśnie mamy styl gry kontry tutaj ustawiony, żeby szybciutko właśnie przejść do ataku z obrony, żeby ci piłkarze, zwłaszcza ci boczni, szybciej ruszyli do przodu, wahadłowi również lecą do przodu, tak żeby pomóc właśnie w rozegraniu i zagęszczeniu tych skrzydeł, żeby było po prostu jak tą piłkę rozegrać. No i cała formacja po prostu idzie do przodu równomiernie. I właśnie w taki sposób ja staram się w tej taktyce konstruować akcję, czyli głównie gra z kontry. A jeżeli chodzi o odbiór piłki, no to staram się zawsze wracać tymi box to box pomocnikami, żeby jak najszybciej się cofnęli, bo ci boczni pomocnicy, którzy są właśnie schodzącymi napastnikami, oni nie zawsze zdążą się wrócić, dlatego mamy tych dwóch pomocników, którzy właśnie łatają dziury, że tak powiem, po nich, czy to cofając się właśnie bezpośrednio do defensywy, czy leciutko na skrzydełko, żeby tam też zablokować szarżujących skrzydłowych przeciwnika. Dajcie znać w komentarzu, jakie będą wasze odczucia właśnie po zagraniu kilku meczy, przynajmniej tą taktyką, a na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć!